Hej, siemanko widzowie, dzisiaj gramy sobie w Robloxa i tym razem będziemy tworzyć sobie nowy skin. I nie będzie to nowy skin do mojego grania, tylko będzie to Grimace Shake. Pewnie znacie Grimace'a, jest to teraz dosyć popularna postać w internecie, więc właśnie dzisiaj za nią się przebierzemy. No i w sumie, jak tak patrzysz na mnie, no to w sumie ja już jestem dosyć fioletowa, ale chcę mieć się wyglądać totalnie jak Grimace'owy potwór, żeby być po prostu tak strasznym. I na koniec odcinka też wejdziemy sobie na przykład na jakieś Brookhaven czy takie miasteczka i będziemy na przykład prankować ludzi, że jesteśmy prawdziwym Grimace'em, więc oglądajcie do końca, dawajcie łapki w górę, subiki, bo dobijamy już dwieście subów, naprawdę niewiele brakuje. No i lecimy, widzowie. E, na razie myślę, że weźmiemy sobie tutaj sklepik, widzowie. Ej, widzowie, czy oni wiedzą, co ja chcę kupić? Grimace shake? Grimace um, ubranie? Grimace hungry? Nie, widzowie, to jest żart? Oni od razu wiedzą, co ja chcę, widzowie. Widzowie, ja widzę, że tu wiele osób już kupuje takie rzeczy. I widzowie, w sumie to spoko ceny są za te rzeczy. Ojejku, za twarz pięćdziesiąt robuxów, a tu za ciało pięćdziesiąt pięć. Dobra, widzowie, na razie zobaczmy, jak wygląda ten Grimace shake, bo na serio nawet mnie ciekawi. Ej, dobra, widzowie, tego Grimace Shake'a może sobie dokupimy na koniec, bo nawet spoko wygląda. Nawet mi się podoba, ale na razie chodźmy dalej. Czy my tu coś jeszcze mamy Grimace'owego w dół? No nie mamy, no bo tam tylko mieliśmy takie tam. Dobra, widzowie, kolejne. To nie wiem, chyba tego nie będę brała, widzowie. Ej, nie wiem, widzowie, nawet spoko. Zobaczymy. Może za pięćdziesiąt robuxów taka twarzyczka byłaby spoko, ale teraz właśnie wejdziemy sobie dalej. I wow, <laughs> mamy tu dosyć ciekawe ciało. Nawet spoko, za pięćdziesiąt dziewięć robuxów. Takie duże, myślę, że wiele ludzi by wystraszyło na Brookhaven. A tutaj też mamy ciało właśnie. No ono jest takie niezbyt przekonujące. Nie no, chyba kupimy te za pięćdziesiąt dziewięć. Ale widzowie, to jeszcze zobaczymy. Na razie wpiszę yy, w takiej wyszukiwarce. Yy, może po prostu purple, yy, żeby było fioletowy, wiecie. Może znajdziemy coś fajnego właśnie, na przykład jakieś grimace'owe rzeczy. Chociaż już dużo znaleźliśmy. Aha, dobra widzowie, tu na razie mamy coś w stylu bardziej ubrań fioletowych, a nie właśnie tego, czego tak naprawdę szukamy, widzowie. No to niestety właśnie tutaj tak jest, ale czekajcie, zobaczmy sobie. W ogóle możecie napisać w komentarzach, czy chcielibyście taką serię, żebym jeszcze kiedyś nagrała na przykład, bo to nie jest słaba seria, moim zdaniem nawet fajnie było ją nagrywać. I właśnie tutaj będę wydawała dla was robuxy. Dobra widzowie, ja tu widzę, że my tu nie znajdziemy nic, więc kasujmy to, w ogóle cancel weźmy.
I zobaczymy, czy nas da znowu do tych Grimace'ów. Dobrze, jesteśmy tu, widzowie. I tak, pierwszą rzeczą, którą kupię w tym odcinku, to będzie chyba to, widzowie, bo no serio, ten Grimace jakoś mi tak podpasował. A więc jakby jeszcze nałożyć to. No, widzowie, to będzie totalnie pasowało, tylko ja nie wiem, jak później z tą twarzą. A ta twarz, widzowie. Nie, widzowie, bo ona mi będzie latać. W sensie zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak już kupimy sobie te inne rzeczy. To twarz na koniec kupimy. Dobra, widzowie, na razie kupuję na pewno to, bo to jest za pięćdziesiąt dziewięć robuxów. Nie najdroższe. Weźmy... Nie, nie od razu purejs. Weźmy po prostu buy item. I mamy, widzowie, mamy już tutaj właśnie to kupione. Teraz tak, widzowie, ja bym chyba kupiła w sumie to. To jest twarz ta Grimace'a i on chyba będzie idealnie pasował do tego, tak mi się wydaje. Więc kupujemy to, widzowie, pięćdziesiąt robuxów wydajemy. No i dobra, mamy te jeszcze i widzowie, zobaczę, jak mi się to prezentuje, więc na razie bierzemy sobie tutaj strzałeczką w tył i wchodzimy w jakby mnie. I tutaj będziemy sobie różne rzeczy odejmować, widzowie. Tutaj co my tu mamy, widzowie? Ja bym w sumie na razie usunęła z... jakby z moich ubrań, bym pousuwała sobie ubrania, więc usuwamy tą bluzę, widzowie. Co jeszcze tu mamy? W ogóle będę miała później dużo przybrania. I tu mamy, widzowie, to właśnie takie coś. I ja to kupiłam, więc nakładamy to. Dobrze to wygląda, widzowie, bardzo dobrze to wygląda. Tu mamy kolejne coś. To są buty? Nie wiem. Nie, to były spodnie, ale to spodnie zdejmujemy. Lecimy dalej. Lewa noga. Ja tu mam jakby ubrania, więc... Jakby ja to mam już zakryte, więc nie potrzebuję mieć butów, widzowie, więc zdejmiemy sobie te moje buty. W ogóle mega fajnie, że to, że to tylko za pięćdziesiąt dziewięć robuxów kupiliśmy. To już nam mega dużo dało, widzowie. Yy, no i tutaj, czy ja coś mam założone? Mam. Nie, nie mam. Czekajcie, czy ja nie mam nic dalej, widzowie? No nie gadajcie. Ej, widzowie, nie mam nic dalej. Dobra, no to nieźle. Akcesoria, widzowie. Ja tutaj na pewno coś mam z akcesorii, bo wiem to. Tak, widzowie, ja tu mam y, nałożone te uszy królika. I sprawdźmy, jak wygląda moja twarz. U, widzowie, nie wiem, czy to dobrze wygląda. Ale dobra, jak zdejmiemy włosy, to to będzie dobrze wyglądało, widzowie. Ale lecimy sobie po kolei. Face, czyli nasza twarz. A, nie, nie chcemy żadnych okularów. A, bo są akcesoria, widzowie. Ja w ogóle zapomniałam, że tutaj mamy akcesoria, a nie jakieś takie rzeczy. W ogóle możecie napisać, czy chcecie jakoś jeszcze trochę zmianę mojego skina, czy chcecie właśnie jakieś tworzenie różnych skinów, albo czy chcecie, żebym stworzyła na przykład siebie jako Barbie, widzowie. To by było mega. Jakbym była taką Barbie, to by było śmieszne nawet. Odcinek myślę, że byłby spoczko. Ale widzowie, w dzisiejszym odcinku tworzymy się jako Grimace'a. Boże, kapibary, widzowie. Kto wymyślił kapibary?
Możemy też w sumie się zmienić, widzowie, w realistyczną postać tutaj. Więc zobaczymy, widzowie, jeszcze zobaczymy. Tutaj mamy jakieś animacje chodzenia czy coś. I ja tutaj nic nie chcę kupować z tych animacji. Tu mamy emotki, to też nie. Dobra, widzowie, ale mnie interesuje jeszcze... E, właśnie tutaj. Tu nie przeszłam w ogóle, więc lecimy, widzowie. Włosy. No Grimace nie miał włosów, więc nie będziemy mieli żadnych. W ogóle, widzowie, patrzcie, jakie ja tu ładne włosy pomijałam, jakie za pięćdziesiąt pięć robuxów. To jest piękne, widzowie. Może zrobimy sobie nowego skina kiedyś, ale na razie mamy takiego, jakiego mamy. Dobra, widzowie, kolejne skin. No, oczywiście nie możemy być tacy. Wiem, że tego nie widać, ale biorę, biorę fiolet jakby. Żeby nie było później, że czegoś tam nie wzięłam, wiecie. Bo to też, wiecie, tam musi być oczywiście. Głowy. Nie wiem, jaką ja mam głowę. Ja tu nic nie biorę, bo tu jakby nic nie mam zaznaczonego. Nie wiem, czemu nie mam dziewczyńskiej głowy. Makijaż zdejmujemy mój. Żeby nie było. Widzowie, ja go kupiłam za sto pięćdziesiąt robuxów. Ja się nie spodziewałam, że to wydałam na moją twarz. Właśnie kiedyś możemy w sumie policzyć, ile kosztuje mój skin w Roblox. Jestem w sumie nawet ciekawa. Dobra, widzowie. Tylko, yy, czy mnie jeszcze coś interesuje? Twarz, wiecie co? Spra- sprawdzimy sobie twarz, bo w sumie nie wiem, czy ja chcę kupić jakąś scary twarz. Nie wiem, czy ona będzie w ogóle, widzowie, pokazana, bo jak na razie no Grimace prezentuje się całkiem nieźle, widzowie. Yy, moim zdaniem prezentuje się ładnie. Tylko właśnie, to z tym Grimace Shake'iem robimy, bo on jest za piętnaście robux, widzowie. Ja go mogę kupić, tylko on jest, on jest takiej wielkości, że to mnie trochę powala. Nie, że chciałam go kupić, ale on jest za mały. E, czekajcie, o kurde, widzę, to by tak wyglądało, jakbym miała tą twarz, to nie, na pewno nie. Dobra, ale szukajmy sobie coś w stylu, nie wiem. Może... E, scary... Ojej, nie napisałam scary. Co ja napisałam? Y, scary... Purpur... Purple... Czekajcie, jejku, co ja piszę, widzowie? Purple... Dobra. Scary purple, czyli straszne fioletowe twarz. Kurczę, jak była twarz, widzowie, nie wiem, na razie wpiszmy tak. I może odpali nam się jakaś twarz? Dobra, widzowie, są różne twarze, więc nie muszę dalej. Dobra, widzowie, tu jest jakaś straszna twarz, ale ona jest za piętnaście robuxów, więc jeśli będzie dobrze wyglądać... E, nie wygląda dobrze, widzowie, w ogóle jej nie widać. Ja chyba, widzowie, tutaj widzę, że tu po prostu nie będziemy mieli twarzy, bo nie będzie się dało, tak mi się wydaje. Jeszcze chwilę przejrzę tutaj, czy właśnie nie ma, na przykład czegoś takiego. Ale nie, no nie ma, widzowie, to widać. Ojej, jak to brzydko by wyglądało.
Nie no widzowie, no po prostu widzimy tutaj, że nie da się jakby nałożyć na to twarzy. Więc chociaż widzowie, sprawdzamy ostatnią opcję. Jak to nie wychodzi, no to... Nie no dobra widzowie, widzimy, że nie możemy niestety tutaj dodać żadnej twarzy do tego. Ale i tak Grimace wyszedł całkiem nieźle, jeszcze pewnie go użyjemy do innych odcinków. I właśnie na dorsach, widzowie, pokażemy się im i zobaczymy w ogóle na ich reakcję, czy tutaj ludzie będą zdziwieni. Nie wiem właśnie, widzowie. Zrobię jeszcze drugą grę, w której może ludzie mnie poznają. A na razie zobaczmy sobie, jak będzie w dorsikach, widzowie, na razie mi tutaj coś zlagowało. Dobra, jest tu trochę osób, więc piszemy, widzowie. I am Grimace. Dobra, widzowie, napisałam, że jestem Grimace'em, kurczę, nie napisałam mi. Grimace. Dobra, widzowie, napisałam im, że jestem Grimace'em. Zobaczymy, czy ktoś w ogóle, nie wiem, odpisze mi coś, czy raczej ludzie po prostu mnie oleją. No nie gadajcie, że wszyscy mnie po prostu olali. No naprawdę? Ej, no ja jestem w szoku, widzowie. Myślałam, że ludzie są milsi. Dobra, widzowie, widzę, że tutaj mnie ludzie totalnie olali, olali i po prostu nie chcą ze mną rozmawiać. Więc dobra, widzowie, jak se chcą, jak oni nie chcą ze mną rozmawiać jako Grimace, to znam grę, w której będą ze mną rozmawiać na pewno ludzie, widzowie. A dostatecznie jest to gra Pet Simulator X. Ja dosyć często w nią gram, ale nie na odcinkach. Ale wejdziemy na nią sobie dzisiaj, żeby właśnie zobaczyć, czy tutaj chociaż mnie ludzie rozpoznają. I widzowie, ja tu mam dosyć mocne pety, więc nie patrzcie na to po prostu. Bo od ostatniego odcinka z petów chyba minęło bardzo długo, gdzie mam już e, trzy huge pety i bardzo dobre pety. Ale spokojnie, widzowie, my teraz po prostu będziemy do kogoś wbijać, widzowie. Mamy tu jakiegoś typka, widzowie, do którego podbijemy oczywiście. Ty, typek, jak się nazywasz? Na dy, do coś tam, widzowie? Dobra, to szukamy go w tradzie i zobaczymy. Dobra, Dodo ileś tam. Napisałam mu, że jestem Grimace'em oczywiście. Dobra, widzowie, napiszmy mu, kim jestem. I am Grimace. Jezu, widzowie, czy on chce do mnie huge za to? Proszę cię, ziom. I widzowie, no tyle. Yy, nie wiem. <laughs> Nie wiem, czy on mi coś odpisze, widzowie, że jestem Grimace'em? Bo na razie on mi dał jakieś pety, widzowie, ale ja chcę, żeby on mi odpisał po prostu.
Oj, nie wiem, czy ten ziomuś mi odpisze, widzowie. Czekajcie, ja obok niego stanę, żeby on mnie zobaczył. Dobra, stanęliśmy przed nim. Widzowie, nie wiem, czy on pisze jakąś długą wiadomość. Please gem? Dobra, widzowie. Wiem, że to nie miał być odcinek o Pet Simulatorze. Gościu mnie totalnie olał, więc papa, nie dam ci gemów. Chciałam mu dać, widzowie, gemy, ale on mnie olał, że jestem Grimisem, więc ja mu nie dam gemów. Dobra, widzowie, to może jakiś inny ziomeczek? Niestety nikt z moich znajomych teraz nie gra w pety, więc nie mam po prostu jak. Napiszę mu I am Grimace. Kurczę, źle napisałem Grimace. I teraz dopiszemy shake. Shake. Kurczę, jak się pisze shake, nie wiem. Chyba dobrze napisałam. Dobra, widzę. Napisałam, że jestem Grimace Shake'em. Ej, widzowie, czy można to uznać za jakby, że gościu mnie poznał, bo tak jakby wyszedł z trade'a, ale nie wiem, mogłam mu napisać, że jest na odcinku. Yy, to czekajcie, widzowie, to temu napiszemy, że jest na odcinku. Któremuś napiszemy zaraz, że jest na odcinku. Yy, czekajcie. Zaraz, widzowie, znajdziemy kogoś, kto będzie chciał się ze mną tradeować. Kurde, widzowie, dobra, wyślijmy jeszcze raz do Dodo. Dobra, widzowie. Yy, jesteś na O D C, na odcinku, widzowie. Napisałem mu, że jest na odcinku. E, Zozol Games. I to, widzowie, napisałem mu, że jestem Grimisem. Grimace. Haha. Dobra, więc zobaczymy, czy on się wystraszy. I widzowie, najlepszą metodą jest napisać komuś, że jest na odcinku. Wiecie dlaczego? Bo wtedy po prostu gościu sobie myśli, dobra, to ja chcę być na odcinku. Dobra, widzowie, damy mu za to jeden gem. Zobaczymy. Aha, minimum dziesięć diamentów. Dobra, to jeden K. Dobra, widzowie, daliśmy mu jeden K. Ale on mi coś odpisał. Nie wiem, widzowie, dzisiaj są jakieś słabe te jakby oferty. Ziomeczka mieliśmy na odcinku, pozdrawiamy Dodo. Tak wyglądam. Piękny Grimace. No i co, widzowie, będziemy kończyć. Pa! Znaczy, jeszcze subskrybujcie oczywiście. No i pa!